Cześć siemanko, jestem Lisek, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Oczywiście przed odcinkiem zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i komentarz, a my lecimy z odcinkiem. I dzisiaj, jak widzicie, gramy w Euro Trucka. Dzisiaj wieziemy sobie transport, taki walec. Dokładnie jedziemy dzisiaj do Kassel z Norymbergi. I lecimy, mamy tylko 305 km do przejechania, więc luzik. I co no, lecimy sobie z transportem. Za ten transport dostaniemy aż 10 tysięcy euro bez mała. No nie całe 10 tysięcy euro, więc całkiem dobry zastrzyk gotówki. Sprawy jadą, musimy poczekać. I dzisiaj właśnie sobie pojedziemy z walcem. O, dzięki gościu, przepuszczasz mnie. Więc sobie dzisiaj zrobimy taki transport. Nie jest to aż taki ciężki transport, bo tylko 8 ton. Tylko 8 ton na naczepie, więc pójdzie dosyć gładko. Ale wracając, ogólnie pierwszą rzeczą, jaką chciałbym wspomnieć, jest w sumie szkoła jazdy w Euro Trucku. Bo ogólnie jestem już przy końcu etapu pierwszego rozdziału tego całego tam, to jest parkowanie, ciężarówki, no takie wiecie, parkowanie i inne takie rzeczy. No to ogólnie jestem już na finito i powiem wam wszystko, praktycznie większość takich rzeczy, które tam pokazują, no ja już je znam i no nie rozumiem, po prostu wiem, jak jeździć już w takim stopniu, jaki oni pokazują, no i dosyć łatwo to idzie, ale nadal nie doszedłem do biegłości jazdy, ale to za chwilę będę w to grać i będę to przechodzić, więc będę wam mówić w następnym odcinku właśnie z Euro Trucka, jak mi idzie, ale jak na razie bardzo łatwe są te właśnie jazdy tam. To taka moja pierwsza w sumie informacja z Euro Trucka. Druga jest taka, że w sumie chodzi mi o odcinki, bo tak mogliście zauważyć, nie jestem regularny z odcinków i raczej nie będę wam obiecywał już, że ta regularność wróci, bo również mam inne zajęcia, takie no ważniejsze niż YouTube i po prostu będę mniej Po prostu będziecie dostawać mniej odcinków na kanale, ale te odcinki będą się co jakiś czas pojawiać. Nie gwarantuję wam, że one będą co parę dni, bo mogą być też one nawet... O, przyjechałem na czerwone świetle. Nie zdążyłbym wyhamować niestety, przepraszam bardzo. Mandacik wleciał. Ale nie jestem po prostu w stanie na razie regularnie nagrywać, więc te filmy będą się pojawiać różnie, ale to tylko taka ogłoszenie parafialne, mogę powiedzieć. I ogólnie, tak mogliście oglądaliście bądź nie, jak nie, to was zapraszam oczywiście na odcinek z Minecrafta. Jakiś czas temu wrzuciłem odcinek z Minecrafta, z serii z Minecrafta i możecie wpaść go obejrzeć na kanał i napisać pod komentarzem tam, czy wam się podoba, czy chcecie tej serii więcej. Oczywiście odcinki będą dalej nagrywane, bo mam plan na tą serię i jest tam naprawdę dużo, dużo nowości, których właśnie jest przedstawiona. No, część z nich jest na pewno przedstawiona w odcinku, to będziecie mogli sobie zobaczyć na tym odcinku z Minecrafta. Tak sobie tam wejdziecie na mój kanał YouTube, to zobaczycie. A jeżeli też byście się zastanawiali, co z serią z Eurotrucka, no to po prostu mam taki plan, żeby tą serię z Eurotrucka kontynuować razem z serią z Minecrafta, czyli pewnie będzie pewnie odcinek z Minecrafta, z Eurotrucka, chociaż może być to różnie, ale postaram się tak raz, raz to, raz to. Bo bardzo polubiliście ogólnie serię z Eurotrucka, też doceniam. Też właśnie staram się robić serię z Eurotrucka, bo w sumie też mnie to jara, dla was robienie właśnie kontentu Eurotrucka. Więc filmów będzie takich więcej. Wiem, że gadam praktycznie co odcinek na Eurotrucku o takich pierdołach, ale to są po prostu takie, wiecie, rzeczy. No, ale jak na razie też ważna rzecz właśnie odnośnie Eurotrucka i ogólnie SC Software, to SC Software wydaje nowe wiadomości co do Nordic Horizons i Islandii. Mamy coraz więcej, wiadomo, nowych miejscowości, dróg co do właśnie tych nowych DLC-ków. I martwi mnie w sumie tylko jedna rzecz, taka, że Musimy sobie teraz zwolnić tylko. Martwi mnie tylko jedna taka rzecz, że bardzo długo nie wychodzi Nordic Horizons. Oni już go robią dosyć długo. Nie wiem, czy już nie jest rok, około, ponad pół roku. Oni zaczęli go Nordic Horizons jakoś pod koniec tamtego roku, na początku tego obecnego roku i nadal go nie wydali. Pomimo, że różne inne DLC-ki wydawali tak po pół roku. Chociaż mi się tam wydaje, że po prostu SCS Software też nie chce, też mi się wydaje, że stara się nad tym właśnie DLC-kiem, żeby właśnie ta Skandynawia wyglądała jakoś bardzo ładnie, bo nawet widać po zdjęciach, jakie opublikują na Steamie, na Euro Trucku czy gdzieś, że naprawdę ładnie to wygląda i faktycznie jak na Skandynawię przystało. Nawet mamy nowe zdjęcia co do Islandii. Przepraszam strasznie, ale dzisiaj mi się tak język plącze, ale po prostu nie wiem. I przepraszam, jak będę się zacinać albo będę coś plotał głupotami, bo po prostu no... Dzisiaj to jakiś język mi się pląta. I po prostu no. I właśnie dodawają nowe zdjęcia i do Islandii, do Nordic Horizons. Chociaż nie wiem, kiedy wyjdą, nie wiem, kiedy SCS Software wyda te DLC-ki odnośnie właśnie Nordic Horizons, chociaż najbardziej właśnie czekam na Nordic Horizons, a później dopiero na Islandię. Chciałem bardziej pozwiedzać Nordic Horizons, ponieważ, no, jak sami możecie zobaczyć, bardzo mało jest w Norwegii, Szwecji, Finlandii i naprawdę chciałbym powiedzieć gdzieś wyżej i naprawdę czekam od dawna. Zawsze chciałem właśnie, mnie to frustrowało, jak było właśnie tak mało dróg, miast właśnie tutaj na Skandynawii i wyżej. Islandia w sumie też chciałem na niej jeździć, ale jakoś nigdy za bardzo na niej mi jakoś nie zależało. Bardziej niż na właśnie Skandynawii. Tam właśnie wyżej. No ale zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Może to nastąpić szybciej, może to nastąpić później. Znając SCS Software, to różnie z tym bywa.
Nawet teraz pomijając DLC-ki Islandii i Nordic Horizons, SC Software postanowiło zrobić również autobusy. DLC, nowe DLC noszące nazwę Coaches, czyli no, kierowca jako kierowca autobusu. I w sumie teraz się zastanawiam, możecie też dać znakę, czy to będzie na zasadzie, że będzie można jeździć normalnie tak jak teraz na przykład na singlu, czy będzie się dało jeździć autobusami, czy tylko w jakichś tam wyznaczonych trasach, czy ograniczenie po prostu na przykład na multiplayerach, na przykład na jakiś tracker SMP czy coś. Też tego jestem ciekaw. Ale powiem wam, z takich wydanych DLC-ków, bo też SC Software powydawało nowych DLC-ków, są DLC Krone, o ile dobrze pamiętam, albo i nie. Dodali nowe DLC-ki do towarów, jakie można przewozić. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale na pewno tam można było... Ale tak, chyba dobrze pamiętam, Kronę, że dało się przewozić kombajny, inne takie właśnie farmerskie towary właśnie, typu właśnie kombajny, jakieś tam traktory, o ile dobrze pamiętam, do zbierania, do kombajnów. Z tego co pamiętam właśnie oni tu pododawali właśnie takie DLC dodawali. Przepraszam, nie umiem sobie sprawdzić słowa, które chcę wypowiedzieć. A jeszcze jak dzisiaj się tak strasznie plątam, to przepraszam was bardzo. No ale właśnie SC Software powydawało kilka nowych też DLC-ków, tam bodajże dwa nowe są. Ale to wam mogę opowiedzieć w następnym odcinku, jak sobie przypomnę właśnie o tych DLC-kach. Nam zostało 125 km do celu, niedaleko. Tak jeździmy sobie właśnie po tych Niemcach. Dzień nastaje, już jest 4:30 rano. Tam jakiś kościół. Jakaś mała mniejsza miejscowość. Przepraszam, telefon musiałem odebrać. Ale już jestem i lecimy dalej.
Właśnie. To sobie... Zgubiłem myśl, którą miałem powiedzieć. Wypada mi z głowy właśnie. A my chyba będziemy mieli kolejny objazd. Ojej, oj, chociaż... Ojej, oj. Tutaj musimy... Chociaż nie wiem, gdzie to się stanęło. A tutaj to się stanęło. No to wiem, jak objedziemy, widzowie. To sobie zrobimy tak i nie będziemy sobie... To zrobimy, objedziemy tak. Bo to się stało tutaj na zjeździe. To nie będziemy sobie tam objeżdżać dookoła. Sobie tylko wjedziemy na lewy pas, bo to tak widzicie, tutaj się stanęło. Tutaj się rozbiły auta. To tylko mamy 70 km więcej do przejechania. To po co mamy dreptać dookoła? Jak sobie tylko przejdziemy przez parking, które parę kilometrów więcej. Więc no trochę więcej kilometrów jak na pecha musiało nam przybyć. Ale cóż zrobić, cóż zrobić. Niestety. Kurde, 8 ton przewozimy i nadal ciężarówka nie może sobie poradzić z pod górkę. Będziemy właśnie musieli za niedługo na 100% już zacząć pomału ulepszać, chociaż też poziom nie jest aż tak wysoki, żeby jakoś mega ulepszyć naszą ciężarówkę. Ale właśnie, no, po to właśnie przewozimy towary, aby móc później lepszą ciężarówkę zrobić. Powiem wam, no ale musimy na razie cisnąć taką ciężarówką, póki musimy. Dobra, my tutaj wjeżdżamy na parking. No, przejeżdżamy przez parking, bo to się tutaj na drugą stronę wjechać, a nie będziemy tam się cisnąć 300 km bez sensu, żeby przedłużać film. Tylko musimy, no, Szukać szybkich rozwiązań. Na nasze szczęście nie stanęło się to akurat na autostradzie. O, pojedziemy już tędy. Na autostradzie, tylko właśnie na zjeździe. Gorzej właśnie by to się stanęło na zjeździe. Bo wtedy byśmy mieli lipę. A tak to tutaj w lewo. Musimy sobie jechać i tutaj znowu zrobić taką obrótkę przez parking. No trochę tutaj będziemy musieli pojeździć takimi slalomami. No ale nic nie zrobimy innego. Przejeżdżamy na drugą stronę i już będziemy na autostradzie prowadzącej nas. To jest autostrada piątka, prowadząca nas już do Kassel. Do miasta Kassel. Jeszcze tylko 120 km. Więc na luzie tutaj musimy się rozpędzić trochę. Duży pas rozbiegowy. Nic nie jedzie, możemy wjeżdżać. No trochę nam to zdupiło sprawę, nie powiem. Bo trochę musimy dłużej jechać. Ale cóż. Ale cóż poradzić, jak się nic nie poradzi. A my ciśniemy dalej. Mamy nawet tutaj znaki. No a tutaj się właśnie stanęło, zaraz będziemy przejeżdżać koło tego węzła. Właśnie. Możecie też pisać, w sumie nie wiem, co możecie pisać w komentarzach. Próbuję coś wymyśleć, żeby nie było nudno przez te 90 km, ale cóż. Ogólnie mogę wam zdradzić, bo też pisaliście w komentarzach kiedyś pod właśnie filmami z Euro Trucka, czy będzie konwój i kiedy będzie ten konwój. No i z tego co słyszałem, z tego co pamiętam, było takie pytanie. I mogę zdradzić, że właśnie mogę zdradzić to w takim sekrecie, że najprawdopodobniej Taki konwój będzie miał miejsce tylko po renowacji mojej ciężarówki, jak ulepszę swoją ciężarówkę. Musimy teraz dzwonić. Jak ulepszę swoją ciężarówkę. Wtedy będziemy mogli utworzyć konwój i będziecie mogli widzowie ze mną zagrać na odcinek. Co nagram odcinek właśnie z konwoju. A u nas się rozpadało. No niedobrze, niedobrze, ale damy radę. I nagram odcinek. Jeżeli taki odcinek wam się spodoba i będzie się cieszył dużym pozytywizmem, no to takich konwojów będzie więcej. Albo po prostu będziemy robili taki konwój raz na jakiś czas. Jak będą chcieli widzowie, to będziemy tworzyć, będziemy nagrywać takie konwoje. Chociaż myślę, że taki konwój to spoko sprawa dla was. Też mi się wydaje, że całkiem spoko. Taki konwój może być. Więc zobaczymy. No ale jak na razie musimy ciężko pracować, aby było nas stać na przede wszystkim ulepszenie tej ciężarówki. Bo jak na razie możecie zobaczyć, że to jest taka, no bieda, tyle no po prostu wzięta pierwsza lepsza, żeby coś było. Nie żeby to po prostu ten, ale że po prostu było. No ale cóż. Lepiej mieć niż nie mieć, to jest najważniejsze. A tak poza tym już sobie wjeżdżamy do miasta Kassel. Tutaj zaraz spowoduje wypadek, no. Wolniej się jeździć nie da już na tych wjazdach. Powiem wam, że naprawdę mnie rozwala, jak mnie rozwalają trafiki w tej grze. Powiem wam, a szkoda mi się na to patrzy. A żal na to patrzeć, powiem wam. Tak szczerze. Naprawdę, ja mam taką szczerą nadzieję, że Software poprawi jazdę właśnie trafiku, bo strasznie mnie denerwują. Strasznie. Potrafią zrobić tyle rzeczy nieoczekiwanych, że to jest hit. Po prostu, no, nie da się na to patrzeć. A nie, prawym pasem nadal jadę.
Dobra, musimy czerwone. Musimy sobie stanąć. Niestety. O, i zielone. Teraz będziemy sobie zwiedzać Kassel. W sumie musimy przejść cały Kassel. I też na światłach się trochę popazgrać. No ale cóż. Ale cóż poradzić, cóż poradzić. No, będzie teraz dosyć dużo stawania, ruszania, jechania, stawania i tak w kółko. Niestety. Jeszcze tak chyba strzelam z 2 razy, może z 3. Może nam się uda na zielonym przejechać. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj znowu musimy stać, stanąć. O, to będziemy jechać. Tak, będziemy jechać. No nie musiałem stawać do zera. Elegancko. Właśnie najgorzej, jak musimy przejść przez całe miasto, bo to najwięcej schodzi właśnie. Bo to... A trzeba na światłach stanąć, a tutaj 50 na godzinę, no w tym przypadku 60. Ale 50 km na godzinę, jak to zazwyczaj w miastach jest w dużej większości. Tak na przykład teraz. Kolejne światła, akurat zielone. No niestety. O, odkryto miasto Kassel. Teraz dopiero nam odkryło. No ale cóż. No i znowu przejdziemy na tym zielonym świetle. Elegancko. A nie, to jest chyba nawet do pasów. Na to nie musieliśmy zwracać uwagi jakoś. Tutaj też nie. Tak, tutaj też są światła niestety i musimy tutaj już stanąć. Znowu. Wkurzają mnie takie światło, powiem wam. Widzowie. Co chwilę trzeba stawać w tych miastach. Oj, bro. Ale już dawno byśmy byli na celu, tylko właśnie przez te miasta różne przejeżdżać, to dajcie spokój. Tylko pazgrać się z nimi. Kolejne. Staniemy sobie trochę dalej.
Przez ten deszcz jak pada, to musimy bardziej uważać, jeździć na zakrętach wolniej niż powinniśmy jeździć. To jest taka protip. Jak macie deszcz w Euro Trucku i macie jakąkolwiek naczepę, czy to będzie taka właśnie niskopodłogowa, czy to będzie chłodnica, chłodnia, firanka, cokolwiek, to pamiętajcie, że na zakrętach musicie zwolnić. Na takich ostrzejszych zakrętach musicie jeździć wolniej niż wjeżdżacie na nie normalnie, na suchej nawierzchni. Jak ktoś nie wie na przykład. To taki protip ode mnie. Jakby jeszcze ktoś nie wiedział, jakiś początkujący gracz czy ktoś. Chociaż normalne, jak gracie w Euro Trucka, to powinniście to wiedzieć już. Ale to tylko mówię dla przypomnienia. Jadą, a nie musimy aż tak bardzo. Dobra. Jeszcze tylko 2 kilometry. Sobie tutaj wjedziemy w lewo. I tylko kilometr do celu. Ogólnie jedziemy do firmy Transinet. Możecie zobaczyć, bo o tym nie wspominałem, ale już pewnie się zorientowaliście już. Musimy tam dalej jechać. Tak, tutaj. Musimy teraz zwolnić, wjechać. Jak każecie nam zaparkować tą naczepę. Aż tak, to musimy wjechać tutaj. Tak. Chociażby będzie troszkę może ciężej, bo to są skrętne osie akurat. Chociaż nie powinno być takiego problemu. Akurat w takim miejscu. Ale nie ma problemu. Nie będzie problemu. Sobie tylko wcofiemy, no spokojnie.
I możemy w sumie tak stać. O. No. I dowieźliśmy towar bezpiecznie. Doskonale. Pokażę rezultat. Dostaliśmy 9767 euro, 631 expa. Mamy 10 poziom. Brakuje nam jeszcze niedużo. Dosłownie 395 expa. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Zostawiajcie łapę w górę, suba z dzwonem, aby nie ominął was kolejny film oraz komentarz. A my się widzimy w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!